Widzowie, jest czwarta chyba część Kryminal z pierwszego stopnia i zaraz pójdziemy sobie zarabiać kaskę, więc idziemy sobie zarobić kaskę.
Dajcie mi wody. O!
A jak masz na imię? Halo, jak masz na imię?
Szymonix. O.
Szymon? Szymon?
Co?
Stary, masz kawę, stary.
To ty daj mi wodę. Daj mi coś do picia.
Masz kawę.
Dzięki.
Chodź,
Jestem biedny. Nie wiem, co się stało.
stary.
Obudziłem się przed chwilą na ławce.
Znalazłem jakiś skuterek, widzowie. I ja dostałem ten skuterek w loterii i nie zostałem jeszcze, jakby wiecie, kryminalistą. Stary, ale ile ty ten, ile no. Okej, widzowie, idziemy sobie do mojego domu. Tutaj.
A ty masz dom?
Poczekaj. Ja kupiłem za 68 zł. O, chodź, wsiadaj.
O nie, to
Ja mam, stary, zarobiłem przez cały ten czas 6000 zł w tydzień. Więc mało kasy.
nawet dużo.
No.
Wiesz, gdzie ja musiałem spać?
Gdzie?
Na ławce. Obudziłem się, strasznie twarda.
Ja cię przez cały czas szukałem.
Ja nie wiedziałem, ja myślałem, że ty nie żyjesz.
Musimy, wiesz co, stary, musisz sobie zrobić pracę. Nie możemy być kryminalistami, bo nie mamy pieniędzy na ten. To jest nasz dom. Dam ci współlokatora i nie mamy pieniędzy na więcej. Na większy dom mamy tylko 6000 zł, więc ja się ubieram i dam ci i mam drugą parę ubrań, więc weź sobie parę ubrań, tą co ja mam, jest tam gdzieś w szafce. Okej, widzowie, my już jesteśmy gotowi i znajdźmy jakąś sobie pracę. Jaką byśmy razem sobie wzięli pracę?
Nie wiem.
Możemy, wiesz co zrobić?
No.
Możemy być szpiegami na razie.
Dobra.
To daj sobie szpiega.
I zapisz sobie swoją postać też.
Okej.
Albo widzowie możemy dać, wiecie jaką pracę? Możemy sobie dać ten. Pracę tego. Pracę... Jak on się nazywał? Pracę tego. Z ten. Pracę...
W szpitalu?
Kurde. Nie tylko, nie. Albo widzowie, możemy teraz, zrobimy szpiega, daj szpiega, więc teraz mamy sekret, odnalazłem sekret. Może o nim nie wiesz, ale odnalazłem sekret. Poczekaj, ten to zobaczysz.
Gdzie?
Znam sekret. Idziesz tu. Może go znasz, ale kiedyś ten, chodź tu. Drabiną. Ten. Idziesz? Wskakuj.
Mhm.
I idź tu. Patrz.
No.
I tu. I patrz.
O!
I za szafką jest karta. Nie wiadomo, po co ta karta jest, ale widzowie, znajdziemy odpowiedź i chodź teraz do szpitala. Jak widzowie oglądacie moje filmy na TikToku, to wiecie.
Jest.
Wyjdź po prostu z wentów. Jak widzowie oglądacie moje filmy na TikToku, to wiecie. My jeszcze musimy kupić ten. Kupimy sobie po telefonach albo po walkie-talkie. I idziesz tu, chodź. Idziesz tu za mną, za mną, za mną. I tu.
Tu, o.
Teraz idzie.
I tu
I tu.
pod ławką jest przycisk.
Wiem. O kurde, widzowie, co?
Pali mi się barek.
Okej, odradzamy się.
Widzowie, te...
A ja pytam przycisk.
Okej. Odwróć się, idź na spawna, widzowie. Teraz idziemy zarobić kaski. Więc idziemy sobie mieć pracę Starbucks. Więc no. Okej, widzowie, my teraz zrobiliśmy sobie pracę Starbucks i ja ci pokażę, jak się to robi. Idziesz do chłopów, nie? I pokazujesz im bum, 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 bum. Najlepiej się ten. Bum, bum, bum. O, ten gość jest bogaty, więc... Dawasz... Dasz hajs.
Co?
Trzeba mieć hajs, ja tak robiłem i...
O, pierwsza osoba!
O, i dajesz jej kawę. Daj jej teraz kawę.
Dałem.
I teraz mi, daj mi hajs, daj mi hajs, daj mi hajs, daj mi hajs. Halo, halo, daj mi hajs. Baba, daj mi hajs, daj mi hajs. Daj. Jest! I teraz ja jej dam kawę. Okej, widzowie, zarobiliśmy ponad 40 hajsu. Okej, możemy wiesz co zrobić?
No.
Kupimy sobie bardziej dżentelmenskie ubrania, więc lecimy. Daj sobie, zrób przerwę, zakończymy przerwę lepiej. I widzowie, my poszukamy jakiegoś najtańszego ubrania. Okej, widzowie, on już wybrał sobie strój taki, ja se też wybiorę, więc no. Okej, widzowie, my wybraliśmy, dajemy tę kasę. Okej, dajemy tutaj.
I to ty zapłacisz.
Okej.
Stawiasz
To tak, daliśmy całe 40 zł, czyli mamy dalej 6000, mamy dalej 6015 zł, więc teraz nie wiem, czy sobie nie pójdziemy do mechanika.
kogoś Lamborghini.
Wiecie dlaczego, widzowie? Bo tam możemy kupić auto. A już nie musisz sprzedawać im.
Okej.
Oni nie chcą tu... Albo poczekaj. Ten, okej, lecimy do mechanika. Lecimy do mechanika. Kupić auto. Kupimy sobie dwa auta, żeby ten. To stracimy, nie wiem, dużo kasy, ale warto kupić auto, nie?
No.
Bo nie będziemy cały czas się hulajnogami poruszać i skuterkami jakimiś wolnymi.
No.
Potem pojedziemy do takiego miasta Livetopia. Zobaczymy. Więc widzowie, my tutaj znajdziemy jakieś fajne auta, więc no. Okej, widzowie, mamy 5900 hajsu i kupiliśmy takie fajne auto za 115 zł. Więc ten. I teraz, widzowie, najlepiej sobie zatankujmy, albo pierwsze idziemy po kartę kredytową, bo nie będziemy chyba samych banknotów trzymać, nie? Nie, Szymon?
No. Mhm.
I kiedy, Szymon, zrobimy kolejny film?
Nie wiem, jutro.
O, możemy. Okej, ja wybieram jaką kartę? Niebieską wybieram kartę, więc mamy na niej 5900 hajsu.
Dobra.
Też sobie tutaj musisz. Tu. Wybrałeś. A, okej.
Gdzie? Muszę.
Okej, już nic, ja wybrałem. Mamy ten. I widzowie, jak chcecie u niego kryminalistów pierwszego stopnia, część pierwsza i żeby... Jak... I Szymonik, chcesz, żebym był na twojej serii Policjanci?
No.
No to chodź, Szymon, lecimy teraz zatankować auto, bo mamy mało paliwa. Lecimy kupić nowy dom, widzowie. Na razie teraz lecimy w kupowanie. I no.
Dobrze nam idzie już. Dużo rzeczy kupiliśmy, zarobiliśmy. To ja zapłacę za tankowanie, okej?
Okej, możesz zapłacić, więc nam odejmie.
I zapłacę.
Poczekaj. Odejmie nam ile? Ile? Odejmie nam 10 zł, 10 zł, czyli 10 centów.
10 tysięcy.
Więc prawie nie straciliśmy z żadnego dolara. I dajesz tutaj kartą.
O, tankujemy.
Dajemy, musisz kliknąć tutaj kartą. Kliknąłeś? A, kurde, nie tyle.
Zapłacone.
Okej.
Jedziemy.
What the? Okej, teraz car wash jest za free chyba, więc przejdziemy. Okej, o kurde, jedziemy jak nienormalni. I teraz idziemy kupić nowy dom. Więc tu. Jaki byśmy kupili dom, ale za darmo dom jest do wybudowania, więc wybudujemy dom. Widzowie, my budujemy dom i żegnamy was za parę miesięcy. Więc no, nie było innego wyboru, więc widzowie, my budujemy dom i powiemy wam, jak skończymy. Budujemy ten sam dom, co chyba jest do ten. Więc my, widzowie, kopiemy i żegnamy was za miesiąc. Okej, Janek!
Znaczy, Szymon, kurde, już miesiąc budujemy ten dom.
No. Ej, współlokatora mi daj.
Co?
Daj mi współlokatora.
A, daję ci współlokatora. Okej, Janek! Niżej! W prawo trochę. W prawo trochę. O! To jeszcze w prawo. W prawo. W lewo.
Tam?
W to drugie prawo. O, tu. I na dół, na dół, na dół.
No.
Okej, ja ten. Dobrze jest, dobrze jest. Zatrzymaj, zatrzymaj. Ja to przybuduję. Okej, zostaw tak jak jest, zostaw tak jak jest. Okej. Możesz już to odstawić, więc no. Okej, Janek, dawaj. Znaczy Szymon, dawaj.
Wezmę
Ja tutaj przybijam. Trochę powkręcam śrubki.
Już ja ten.
Okej, okej. Bum. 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 Ach, kurde. Okej, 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 okej. Jeszcze Marek, minęło dopiero już 5 miesięcy, więc dalej budujemy. Okej, ja tutaj widzowie, tu. Marek, dobrze tam się buduje?
Tak, tak.
Okej. Ja tutaj dam, żeby nie wchodzili nam pod dom. Okej. Buduję, buduj na spokojnie, nie zawracaj sobie głowy. Poczekaj.
Hej.
Ja tutaj postawię siatki, żeby nikt nam tutaj nie wchodził. Okej, jest dobrze. Ja jeszcze tutaj coś podstawię, więc no. Postawię jeszcze wiadra. Więc zium. Okej. Podstawię jeszcze może boksa. Okej. Ciekawe, co to jest za boks. Ale okej, widzowie, my tutaj dużo budujemy. Już skończyliśmy, widzowie. Rok już budujemy. Więc widzowie, dużo się pozmieniało. Więc my was żegnamy i jeszcze dobudujemy. Okej, Janek, my już za niedługo kończymy, więc no.
Wiem.
Ile już minęło w kalendarzu? Już mamy 2 lata skończone. Okej.
No.
My dobudowujemy.
Ja tu jeszcze szpachluję.
Okej. Ja tu dobudowuję. Okej, tu. Pięknie. Okej, widzowie, my jeszcze musimy dokończyć meble i no. Ej, chłopie.
Ej, to ciebie też.
Masz laga mózgu. Okej, widzowie, my skończyliśmy dom. Ile to trwało? 2 i 5, 2 lata i 5 miesięcy? Widzowie, naprawdę tyle i tyle pracy, ale przydało się na to, więc odprowadzę was do domu.
No.
Szymonix, oglądnie sobie odcinek i zobaczysz ten sekret.
Mhm.
Widzowie, pokażę wam teraz sekret i myślicie, że to koniec, a tu klikacie, idziecie, patrzcie na to, widzowie. Save! I normalnie hajsik, więc widzowie, wpadajcie na kanał axolut.a i do zobaczenia do następnych. Nara!